Siemano, wszystkim tutaj popław w kolejnym materiale, w tym materiale z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości e, z chwil spędzonych z rodziną, dużo prezentów, nadziei na lepsze e, jutro, na lepszy start e, w tym, co robicie na co dzień, e, na e, dużą dawkę sukcesów. No i żebyście byli zdrowi, bo zdrowie jest najważniejsze. I żebyście pamiętali, że mm, święta to taki magiczny czas, e, nie tylko przepełniony prezentami, e, jakimiś e, imprezami świątecznymi, ale czasem e, e, spędzonym z rodziną. E, wiadomo, e, z rodziną najlepiej się wychodzi na zdjęciu, ale rodzina jest najważniejsza, tak czy tak. Pamię- <laughs> Pamiętajcie o tym. E, no i nie wiem, czy dwudziestego piątego i siódmego będzie jakiśkolwiek odcinek, bo ja bym chciał spędzić czas z rodziną i wy na pewno też, więc e, w te dwa, może trzy dni odcinków nie będzie, e, ale e, w styczniu odcinek e, na pewno będzie, więc teraz się szykuje taka krótka ser- przerwa na kanale. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, see ya!